Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z League of Legends z wyzwań od widzów. No i dzisiaj wyzwanie, które brzmi A P Sion. Więc gramy A P Sionem, nie mam pojęcia, czy to w ogóle ma jakiekolwiek przeliczniki pod A P, ale może będzie dobrze. Jak możecie zobaczyć, dla bystrego oka, ktoś się już zorientował. Uuu, policja na rowerach, widzę przez okno. Nice. Taki upał. <laughs> Powodzenia. Yy, jak możecie zobaczyć, w tej grze nie mamy dżunglera, ponieważ y, ludzie w lobby nie potrafili się dogadać, kto gdzie idzie. Ja byłem, ja napisałem pierwszy top, ale ci się tam kłócili o mida i w końcu się okaże, że zaraz będę, nie wiem, że ten Kassadin się wybierze na, na topa, ale chyba wyjdą we dwójkę na mida, więc nie jest to mój problem. Ja się skupiam na sobie, czyli na swoim topie. Tak, to jest wyspa, więc co mnie to interesuje. Eee, I co? Co tu jest Jhin A D C? Co jakoś tak to wygląda? A u nich ustawmy. Jaxa chyba gramy. Mniej więcej tak, ja słucham w supporcie. Mocne, mocne ogólnie będą te normale. Czy te normale są mocne? No cóż, jest to oczywiście normalne, bo nie będziemy grali A P Sionem na... Na czym? Na rankedzie, czy na jakiejś poważnej grze. A na normalku można i tak raczej tę grę przegramy. To się tam już będą kłócili o mida, nie mój problem. No, jak możecie usłyszeć, mam nadzieję, że można to usłyszeć, yy, powi-, nie powinien już szumieć mikrofon. Zmieniłem to w O B S-ie po... Po czym? Po, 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 po praktycznie półtora roku kanału, a okazało się, że to było takie proste. I się przez półtora roku były takie szumy i było mi beznadziejnie słychać. Może teraz będzie lepiej? Nie wiem w sumie. Jak robiłem taki test głosu, to nie wiem, może jakaś, to jakaś tam chyba różnica była. Eee, no i co? Gramy A P Sionem. Czy to w ogóle ma jakiekolwiek przeliczniki pod A P? Z W, z E, z R-ki. Dobra. Mm. Na pewno będziemy chcieli iść pod A P. Runy mam takie. Wiecie co? Wziąłem Phase Rusha, no bo, bo, bo po prostu myślałem, że wiecie, jeżeli mam iść jakieś A P, to ten Phase Rush będzie spoko, bo i tak będziemy pewnie intować. Będziemy z Sionem, który... <gasps> Cholera, nie wziąłem... Teraz przypomniałem, że nie wziąłem tego do niszczenia turetów. O kurde, duży błąd. Wziąłem na drugie jakieś gówno i kurde, i drugie gówno. Dobra, gin. A? Pyk. Kadanja. Na A P Siona przegrywasz, chłopak. Oj, nie trafiło. No, no i co? I gramy sobie. Jak mogliście zobaczyć, masterek jeszcze ciągle jest. Znaczy ciągle jest. No tak naprawdę już z niego yy, zdążyłem spaść i awansować parę razy, więc... Dobra, my go nie zabijemy.
Giń. <laughs> Dobra, to jest Sion pod Inta. Dobra, przynajmniej możemy sobie sfarmić. Lecz się, lecz się, dzielny. Aj, kurde, już żyje. Dobra, szybka akcja. Mm, Sion pod Inta tak zwany. Dobra. O kurde, dobra, kupię sobie buta. Tepnijmy się do wieży. Mm. Cyk, cyk, cyk. No dobra, no jest, wiecie, każdą grę trzeba przegrać, każdą grę trzeba zintować. Kurde, to będzie irytujące, on mnie kontruje z swoich autoataków. Czy, czy nie, nie ze swoich ataków, tylko z blokowania autoataków. Zaraz się tu, kurde, nadzieje na nas. O, nieźle. Fiddlestick zginął od blue. Mocny, widzę, bardzo mocny poziom rozgrywki tu jest. Ale to jest irytujące. Czemu ja gram takim golemem, który nic nie może zrobić, a on jakimś mobilnym, kurde, ptasznikiem z latarnią. A masz. No ciekawe, czy to faktycznie będzie miało fajne obrażenia, to... To, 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 to W, czy tam to E, które jest pod A P. Chciałem go zabić, ale ciężko, szczerze. Nie będę wam ukrywał, że ciężko jest to do zrobienia. Musiałby na mnie skoczyć. Potem musiałem go jakoś ograć. Oj. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, jak to zrobić, jak go tu zabić. O ile jest to w Fiddlesticksach się jakoś na razie nie boję, skoro on umiera w dżungli. Hm. Okej, trochę dostał po, po twarzy. No dobra, no mówię, mam nadzieję, że ten A P Sion jakiekolwiek obrażenia z tego E tam W będzie miał, bo inaczej to będzie lipa i będziemy mega uselessami. Ale takie wyzwanie wesołe. Okej. Trochę dostał po kasku. Ale low. Znaczy, no to jest zawsze Jax, on, o kurde. Nie wiem, czy w ogóle może powinienem maksować... Może powinienem maksować E, tak myślę. On się nie tepnie, bo nie ma teleporta. No! Co jest? Jaki scam? Widzieliście? Przecież było inaczej miał lecieć. Nie no, ja go nie zaatakuję pod wieżą, bo to mnie od razu się skończy moją śmiercią. Ale teraz jakiegoś trika zrobić. <gasps> Ale zrąbałem. Kurde. Nie kliknąłem flesza. Bo jakbym kliknął flesza, to bym go zabił jeszcze. No dobra, ale biłem szósty level, jest okej. Cholera. Chciałem flashować i wybuchnąć W. I wtedy byłoby git. A nie kliknąłem tego flasha. No dobra, flasha zachowałem na później. Póki co jedynie ja w tej grze umieram i zabijam. Tak to jest spokojna gra, no ale jest okej. Mam nadzieję, jedynie proszę, żeby ta gra nie trwała czterdzieści minut, bo się trochę śpieszę. Znaczy no nie, jakoś mega się nie śpieszę, ale tak chciałbym po prostu szybko, szybko to skończyć, to miał jeszcze czas dla siebie na ogarnięcie się. O, jaki gang nam idzie.
Mm. Ej, do, do siebie, na topa. U kurde, fajne wrażenia. I teraz na mnie skoczy. Nie, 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 nie możemy się nim tradować. Spokojnie, nie chcemy nawet. E, on w farmie wygrywam. Jest dobrze, jest dobrze. Kurde, głupi ten. Minion Andrzej. Kurde, tak mu przywali, przyfasoliłem. To E? Czy to W? Wygląda solidnie. O nie, gankują mnie. Roll. Silent głupi. X D. Chodź tu, głupi, kurde, kameleonie. Dobra, zobaczymy. Co za gang w ogóle nieudaczny. Nieudaczny gang i wyszedł. Wyszedł mu. No dobra, ja się dobrze bawię na razie, jest okej. A P Sion. Mam nadzieję, wiesz, wiecie, chcieli, chciałbym tym Sionem taką Sayonara robić. Sayonara. Tu wiesz, R K. O, A P M F K, no. R K, E W. Może coś bym robił. Czy jest szansa na zabicie? Skubaniec, skubaniec bardzo dużo leczy. No właśnie. Aj, przecież był w zasięgu, no. <laughs> X D. Jak działa to W w ogóle? Nie mam pojęcia. A masz. Shield spoko, dużo, ale... Nie tak. Muszę chyba z tego W milion zabijać, jakoś tak to działa. Coś tam dostaję. Otrzymuję sto osiemdziesiąt pięć maksymalnego zdrowia. Nice. Za co? Nie wiem. Fiddlesticks, ty tryhardzie. Uhuhu, ale bułę dostał. Ty, no jak ludzie się spodziewali takiego damage'a, to mogło być ciekawe. Weź mnie zostaw, kurde. Nie flashuj, bo nie masz flasha. Ajajaj. Mm, czy on da R-kę tu i mnie zabije? Może nie zdąży. Dajcie mi się cofnąć? Nie, nie zdążę, luz. Ajajaj, ciężko się gra tego topa. Jeszcze ten Fiddlesticks, który umiera w dżungli, mi tu przyłazi. On idzie, podwójny mid. Jest okej, bo Kassadin zgarnął killa. Widzę farmę Talux, taka biedna, nic nawet sfarmić nie może, osiem farmy ma. Hm. No ale dobrze, dobrze jestem sam przynajmniej na topie. Tak mi expa nie podpierdzielają. Ech, no i to? Bot sobie nie radzi, ja sobie nie radzę. No, klasyka, klasyka gatunku, przegrywamy gierę. Ajeju.
No, wiem, że dawno nie było odcinka, ale to jest spowodowane tym, że po prostu ostatnio mam mniej czasu i to tak w sumie... No, po prostu mniej czasu i tyle. Co tu więcej się będę tłumaczył. Może maksimum E trochę. Ale mówię, jak jakieś chwilę znajdę, tak jak teraz, dzisiaj, to, to będę właśnie te odcinki nagrywał. Możecie swoje wyzwania oczywiście zostawiać, propozycje, co nagrać, bo w sumie nie mam jakichś pomysłów na odcinki. Drogę do Challengera jeszcze muszę nagrać, ale to innym razem. Teraz nie chciałem się tryhardować, po prostu brałem sobie normalka i zabawa. Ech. O, coś nam idzie, może jakaś sytuacja na zabicie. Jak przejdę przez mida, to on się zorientuje. La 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 i po co szedłem taki kawał drogi? Bum. Daj mi to, mnie to. Kurde. Taki kawał drogi iść, żeby nawet asysty nie, do, nie dostać? Scam. Eee, ten tam puszuje tryharder. Hmm. Patrzcie, jaki napalony. Tam pałą wali na... Wali turetami. Samego tureta. Gościu. Kadamdża. Skubany. Okej. Musimy, musie, mówię, musimy tak pod... Pod to W, żeby go wysadzić. <laughs> Gdzie pana wysadzić? O Jezus, Q w ogóle obrażeń nie robi. Ale czemu nie mogę wysadzić tego? W? Nie wiem, w sumie chyba straciłem... Chyba straciłem na to... Nie wiem. Możliwość użycia tego. Ciekawe, czy on, co on sobie myśli, jak widzi takiego Apesiona. Mówi, o kurde, ale gościu jest mądry, gra Apesionem, nie mam szans. Merce kupił, Boże, jaki gość. Naprawdę? Na Apesiona? Ja jeszcze go ani razu z Q nie podrzuciłem. No dobrze kupił, ale dlaczego to zrobił? Gdyby nie te merce, byłby już dawno martwy. Dobra, robimy place'a. Tepek, ult i go zabijamy. Tylko ja nigdy... Jaxa to nigdy w życiu zerki nie trafię. Co wy myślicie, że... Będzie taki hopsiu? Dobra, wysadźmy to z W. Nice. Ja jakieś tam H P dostaję. No skoczy, jakby skoczył. Mogę wtedy... O! Kurde, skubaniec dobry jest. Albo jestem słaby po prostu. Czekajcie. Skoczy na mnie. Może go zabiję, bo nie ma skoku. Ech, tak powiem.
A, że tak powiemy... To, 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 jakie słowa użyć? Babkę strzelił piach, czy piach... A, skuś, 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 nic nie wyszło z tego. Powiem, plan był dobry, a się nie powiodło. Ajajaj. Życie, życie, kurde. Taki low mnie zabił. Taki tryharder jest. Na normalu taki tryharder. Ech, tak gorąco na dworze ludzie, że się topię tu. Masakra. Nic mi się nie chce. Kadamjo. Dobra, Kassadin se radzi. Dobra, to jest dobry gracz. <laughs> Double mid? Działa, działa. A masz. Kosza mnie. Nie ma psych. Dobra, jak to w ogóle? Nawet nie sprawdziłem, jak to się skaluje. Obrażenia. E się zwiększają, to bierzemy w E. Dobra, warda go mamy. Ojej. Dobra, użyjmy tak. W. Wysadźmy teraz to wszystko. Nice. No, jakieś tam H P, H P dostaję. Wiecie, nie będę tankowaty z itemów, to będę tankowaty z, z tej pasywki śmiesznej. Może. Z, z pasywka na W, tak? Czy pasywka na... No, pasywka na W. Szkoda, że nie umiem. Szkoda, że jedynie nie mam tego do niszczenia turetów, ale w sumie na Pesajonie. Takie potrzebne. Nasadzaj się. Okej, nie dogoni mnie. Nas nie dogonią. Co się tam dzieje na tym idzie? Dobra, idziemy tam. Free kille. O, Kassadin ma killa chyba. O, jedny, ale strollował. To zginie. Co za gość. Noob, noobsz, noobsznik. Nie flashuj. Boom, surprise, motherfucker. Nice. To kogo przestraszył. Dobra, puszuj się jak chcesz. Szkoda, że kilka nie dostałem, ale... Ale to nic. Myślałem, że już flesznie przez tą ścianę, tak się do niej podszedł dziwnie. O nie, Jaximus na topie, na midzie. Dobra, zbierzmy sobie owocki, żelki, żeby przeciwnicy tego nie mieli. Okej, umieraj. E, nic nie wysadzę chyba. O, dostał bułkę. Czy bułkę to teraz ja dostaję od niego? Okej. Okay. To E, fajne slow, szczerze. pięćdziesiąt pięć procent slowa. Mocne, mocne. On mnie nie jest w stanie dogonić. E, w farmie nawet nie przegrywam. Znaczy, no dobra, nie przegrywam, on mnie dogonił. Ja tam miałem dużą przewagę.
Daj mi spokój. A masz. <laughs> Ale te wrażenie, te Q nic nie bije. <laughs> Kompletnie nic. Ale W E spoko, tylko jak ja mam w teamfightie cokolwiek zrobić? Szczerze, nic się nie da zrobić. Cofnijmy, to mnie, jak zostanę, to mnie zabije. Mm. Ale nie wiem, czy dobry item gram. Szczerze kupuję byle co. Bounty zaraz będziemy mieli. Spokojna gra, tylko osiem osiem. Tu jakoś dużo killi tu nie ma. A mnie tu martwi, ja mam szybką grę. Ojej. Ojej, ojej. Dobra, sposzyło mnie to. Tutaj będziemy mogli sfarmić pod drugim turetem. Ech. Na S nie mam na Sionie. A masz. Ale dobrze, że nic nie robię z... Dobra. Z autoataków. Jeszcze jeden autak i będziemy mieli phase rusha. Dawaj, Kassadin, masz kilka. Odejdź, odejdź, odejdź. To nie ma skoku. Ale zrąbał. Boże, ten Kassadin jest taki słaby. Jak on go nie zabił, to ja nie wiem. No dobra, no, no. Nie mówię, że Kassadin jest słaby, bo jestem jeszcze słabszy w tej grze, ale... No, zepsuł to. Zepsuł to, bo dało się tam zabić. Oho, hex. Hex bramy aktywowane. Co mi to da, szczerze? Nic. <laughs> Dobra, siema. Pa, nie spodziewał się takiej obrażeń. Tak, trafiło. Dawaj tu. Ojeny. Zapraszujemy tornado i... Kurde, dostał akurat shielda, no, z pasywki, ludzie. Nie chce mi się takiej grać. <laughs> Jeju, jaki unlucka gra. <laughs> X D. Nie no, podać się, czy się nie podać? Szczerze, podałbym, to mi się nie chce, ale... Durne wyzwanie jakieś. <laughs> Uselessem jestem mega. No dobra, nic się nie stało. Mm, to wy... Cofnijmy się tutaj, że możemy. Co chcemy złożyć teraz? Są to jakieś A P przedmioty? Są. Daję H P może. O, może to? Będziemy ich gonić. Nie no, chcą się poddać ludzie, co jest? Ja jeszcze nie zagłosuję, jeszcze się wstrzymam od głosu.
Ale, o kurde, patrz, patrzcie ludzie, mam decydujący głos. No dobra, szybki odcinek. <laughs> Nie, nie, no nie będziemy się poddawać, najwyżej dwudziestej się poddamy, przegłosują nas najwyżej. Wiem, że ta gra jest przegrana, ale pod odcinek, żebyśmy się jeszcze trochę wyskalowali. Ja się skaluję, no jak się wyskaluję do pięćdziesiątej minuty, to będę one-shotował z E. Chyba. Jaki mogę przelicznik? pięćdziesiąt pięć procent A P, to lip, lip, lipnie, A S W. czterdzieści procent z H P, też lipnie. Eee, ten A P Sion nie działa. Kurde, tryhardzie. Czym tarczę zniszczyli, nie mogę. Mogę się odwrócić w nich. Lol. Przepotężny Sion. Przepotężny ze mnie Sion. Bardzo dobrze się bawię. Nie, no taka totalny, totalna miazga, więc... Osoba, osoba, która stawia to wyzwanie, bardzo mi przykro, że ta gra tak wygląda, no ale... No cóż, stałem siebie maksa, robiłem wszystko co mogłem, ale no nie wystarczyło, jestem za słaby. Master, który jest, którego mam, to jest widocznie, jak możecie zobaczyć, boostowany. Kupiłem go, a była promocja, to wziąłem. Mm, i tyle no. Sion taki useless, a nie postać. Dobra, zabijemy go teraz solo. Kurde, jaki tryharder, trzynasty level, pięćdziesiąt farmy nagle ma. A idź, kurde. Spal się w czeluściach piekielnych. Dobrze powiedziałem, widzicie, wystraszył się. Ojej, dobra, czterdzieści, dwadzieścia sekund i poddajemy to. Już mogę się powoli żegnać. Mam nadzieję, że wam ten odcinek się podobał. Mówię, zapraszam do ustawiania swoich wyzwań, swoich pomysłów na wyzwania. Yy... No i co? I mówię, raczej kiedyś się pojawią. Jeżeli ktoś miał jakieś wyzwanie i ono nie zostało nagrane, to może jeszcze raz je zostawić. Na przykład Nerysoty, bo zapomniałem, co było na liście wtedy z wyzwaniami. Gdzieś ta lista zaginęła, nie chcę mi się jej szukać, więc możesz się przypomnieć, jaką byś wyzwanie chciał. No i tyle. No i jeszcze ta droga do Challengera kiedyś się pojawi, pewnie na dniach. Na dniach, no mam nadzieję. Zobaczymy, jak z czasem będę stał. Kurde, tryhardzie. Dobra, ja... <clears throat> Przecież nie można poddać, dlatego się nie poddają. Skubańce. Chciałem ja zagłosować, myślałem, że może uwierzyli w zwycięstwo, ale nie, nie. Jakie zwycięstwo? Nie z tymi, nie z tym team compem, nie, nie z tym team compem. Uff. No, spoko się minion przynajmniej z W zabija, to jest jedyne co mogę. No dobra, poddawać się czy nie? Nie chcę się naprawdę, nie chcę się grać. Więc koniec. Dziękuję wam, mam nadzieję, że się podobało. Jeszcze zerkujmy sobie dla fanu. Tu, tu, piramida. G G. Więc to tyle z A P Siona. Było fenomenalnie. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie.